Doprowadziłem tutaj zasilanie sobie z domu. Jest tego kawałek kabla. No i teraz mam tutaj przewód grzejny, samoregulujący się, zarobiony samemu, połączenie zrobione. No i zgodnie z tym, co zaleca pan Siudalski, wprowadzimy go teraz przez wylotek po prostu do ula i zobaczymy, jakie są efekty podgrzewania. Tutaj mam założony monitoring temperatury i wilgotności. Codziennie o 6:30 odczytuję te dane, żeby można było porównywać. No i tyle. No i w ten sposób to wygląda na gotowo. Moi drodzy, tu mamy czujnik zamontowany, a tutaj mamy ten kabel grzejny, tam na dole widać. No i tak naprawdę tutaj mamy pozostałą część gniazda, tak więc nie będziemy pszczołom przeszkadzać.